Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu marketingowego agencji 4PEOPLE. Ja nazywam się Robert Polak, a moim gościem dzisiaj jest Damian Żurawski.
Cześć.
Damian jest ekspertem w zakresie prowadzenia kampanii Google Ads. Na co dzień prowadzi takie kampanie dla naszych klientów, ale jest też osobą, która w naszej agencji odpowiada za analitykę. I dzisiaj o analityce troszkę sobie porozmawiamy, ale bardziej w kontekście tak zwanego consent mode, bo ostatnio o tym consent mode w wersji drugiej jest coraz głośniej i może zacznijmy od wyjaśnienia, czym właściwie jest ten consent mode.
Consent Mode to nic innego jak tryb uzyskiwania zgody na stronie internetowej. I może powiem tak trochę przewrotnie, najpierw czym Consent Mode nie jest. Bowiem nie jest taką zwykłą, lakoniczną informacją na stronie internetowej o tym, że dana strona internetowa korzysta z plików cookies, bo z tą informacją tak de facto użytkownik nie jest w stanie nic zrobić. Consent Mode jest, tak bym powiedział, taką wyższym poziomem polityki prywatności na stronie internetowej, bo oprócz tego, że standardowo informuje użytkownika o tym, że strona internetowa korzysta z plików cookies, dodatkowo temu użytkownikowi umożliwia zgodę bądź odrzucenie tychże plików cookies oraz dodatkowo po wyrażeniu tejże zgody umożliwia również swobodną zmianę swojej decyzji z czasem, tak?
Okej. Okej, w porządku. Czyli można powiedzieć, że to jest pasek cookies, który służy do tego, by użytkownik, który wchodzi na stronę, mógł zaakceptować bądź odrzucić pewne pliki cookies, które na tej stronie internetowej funkcjonują.
Tak jest. Dokładnie.
Ok, w porządku. To już wiemy, czym jest consent mode, jaki to ma związek z paskami cookies. A o co chodzi z tą wersją drugą consent mode, która już się pojawiła, już funkcjonuje? I na czym to w ogóle polega? Co się zmieniło w stosunku do wersji pierwszej consent mode?
No, zmieniło się to, że w wersji drugiej są wymagane dodatkowe dwie zgody, tak zwane Add User Data i Add Personalization. No, te dwie dodatkowe zgody są wymagane teraz przez Google do tego, żeby móc skutecznie prowadzić swoje działania w ramach kampanii Google Ads.
Zgoda Ad Personalization jest powiązana ze zbieraniem list remarketingowych. Z kolei zgoda Ad User Data jest w ogóle powiązana z tym, czy będziemy mogli raportować dane o konwersjach w systemie Google Ads. Ogólnie te zgody są ze sobą powiązane. Nie idzie na ten moment i wydaje mi się, że w przyszłości również nie będzie szło, aby rozdzielić te dwie zgody. W sensie, że użytkownik nie będzie mógł wybrać jednej albo drugiej, bo one są ze sobą powiązane. Jeżeli użytkownik zdecyduje się na akceptację plików cookies, które znajdują się pod szyldem marketingowe, reklamowe, to tak de facto zgadza się od razu na jedną i drugą zgodę, tak?
Okej. Okej, w porządku. Jeżeli dobrze rozumiem, to za jakiś czas nie będzie możliwe prowadzenie niektórych typów kampanii Google Ads bez wdrożonego Consent Mode w wersji drugiej na stronie internetowej. Jakbyś mógł powiedzieć więcej w tym temacie, od kiedy i jakich typów kampanii nie będzie można prowadzić?
No z pewnością kampanii remarketingowych, tak? I no, tak jak na przykład obecnie w branży medycznej w ogóle nie można prowadzić remarketingu, tak przestanie to być możliwe dla wszystkich, którzy nie wdrożą consent mode.
Okej, to bardzo istotna informacja, bo tak naprawdę w przypadku kampanii Google Adsowych te kampanie remarketingowe są dosyć skutecznym narzędziem pozyskiwania czy to leadów, czy generowania konwersji, czy generowania przychodu.
Na pewno kampanie remarketingowe służą do tego, żeby, można powiedzieć, odzyskiwać pewne utracone konwersje, tak? Jak chociażby na przykład na sklepie internetowym odzyskiwać tak zwany utracony koszyk, tak? Czyli sytuację, w której ktoś dodał produkt do koszyka, a nie dokonał finalizacji zamówienia. No i to odpada nam, jeśli nie zastosujemy consent mode, ale jeszcze gorszym jest to, że nie będziemy w stanie, Google Ads nie będzie mógł raportować danych o konwersjach, przez co właściwie całe to maszynowe uczenie AI, z którego korzysta Google Ads, idzie do kosza.
Okej. No to jest bardzo istotna informacja, czyli jakby tak troszkę puentując to, co powiedziałeś, z jednej strony nie będzie możliwości prowadzenia kampanii remarketingowych, a z drugiej strony bez tego consent mode w wersji drugiej pozostałe typy kampanii bez tych danych służących AI czy uczeniu maszynowemu do optymalizacji też nie będzie prawidłowo funkcjonować. Czyli jednym słowem, bez tego mogą spaść bardzo mocno wyniki wszystkich typów kampanii prowadzonych w ramach Google Ads.
Z czasem.
Tak, oczywiście. Nie od razu się to zadzieje, bo wydaje mi się, że po prostu przez pierwsze miesiące po prostu system będzie na podstawie wcześniejszych danych jeszcze funkcjonował, ale no, z biegiem czasu te reklamy przestaną być moim zdaniem skuteczne. No ale co gorsza, po prostu sami nie będziemy wiedzieć, co działa, jak podejmować decyzje na koncie, tak?
Okej.
Które mają służyć temu, aby maksymalizować liczbę konwersji transakcji.
Okej, powiedz mi jeszcze, od kiedy to nastąpi, bo o tym nie powiedzieliśmy, a myślę, że to jest bardzo ważne, żeby powiedzieć, do kiedy ten consent mode w wersji drugiej powinien być wdrożony na stronach internetowych firm czy naszych klientów.
Tym terminem jest marzec 2024 roku. Do tego czasu Consent Mode musi być poprawnie wdrożony. W ogóle może powiem <laughs> dlaczego, bo to też jest dosyć ciekawe, dlaczego marzec, a nie na przykład kwiecień, lipiec, bo <laughs> to jest tak de facto termin narzucony przez Unię Europejską dla takich firm jak Google, ale nie tylko Google, bo to dotyczy również wszystkich właściwie wielkich graczy pochodzących spoza Europy, tak de facto ze Stanów Zjednoczonych, takich jak Microsoft, Amazon, Apple, Meta, oczywiście Facebook.
Okej. Meta.
I po prostu te wszystkie firmy mają do marca tego roku przygotować Unii Europejskiej raport dotyczący tego, co oni zrobili w tym kierunku, aby zadbać o bezpieczeństwo, prywatność użytkowników z tak zwanego Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Tak?
Okej.
I taka firma jak Google no po prostu tak de facto przerzuca odpowiedzialność na klienta końcowego, czyli na użytkowników stron internetowych, które korzystają z kampanii Google Ads, bo no pewne narzędzia zostały już wdrożone, jak chociażby no właśnie Consent Mode w wersji 2, ale trzeba to zaimplementować, tak.
Okej. No dobrze, a powiedz mi proszę, Damian, co tak naprawdę musimy zrobić, żeby dostosować stronę, wdrożyć ten consent mode w wersji drugiej?
Powiem tak, w 2023 roku zdążyłem już trochę porobić tych właśnie pasków cookies zgodnych z wymogami przynajmniej RODO.
Okej?
I dla tych klientów, którzy mają już consent mode wdrożony, wystarczy zaktualizować tylko swój obecny consent mode o dodatkowe zgody. To się niestety nie dzieje z automatu.
Okej.
Jeżeli, ja przynajmniej miałem taki przypadek, że jeżeli na przykład mamy zainstalowany consent mode przy pomocy Google Tag Managera, to trzeba było wejść w narzędzie Google Tag Manager i tam zaktualizować po prostu ten consent mode do nowej wersji. I to dotyczy właśnie klientów, którzy mają już wdrożony ten consent mode, ale w wersji starszej. Natomiast o tyle łatwiej jest dla klientów, którzy jeszcze w ogóle nie mają tego zrobionego, że wystarczy, że to zrobią, nic nie muszą aktualizować, bo to już jest gotowe rozwiązanie właśnie pod consent mode w wersji drugiej.
Okej, w porządku. Tych rozwiązań do wdrażania consent mode, pasków cookies na stronach jest kilka. My korzystaliśmy też z różnych rozwiązań. Teraz mamy jedno, z którego najczęściej korzystamy. Nazwę nie będę wymieniać. Tych narzędzi jest kilka, nie wiem, cookiebot, cookiescript i tak dalej. Rozumiem, że jakby w tym narzędziu, jeżeli ktoś chce z tego narzędzia skorzystać w kontekście właśnie wdrożenia paska cookies zgodnego z consent mode, trzeba coś dodatkowo ustawiać, wymaga to jakichś zmian, czy te narzędzia już w jakimś stopniu są dostosowane do tego, żeby w te consent mode w wersji drugiej wdrażać?
Tak, są dostosowane, ale no, powtórzę się chyba, nic z automatu niestety nam nie zadziała. Warto wejść na dane narzędzie, warto tam zupdate'ować pewne rzeczy. No, w narzędziu, z którego my korzystamy, jest po prostu taki button, który właśnie update'uje wszystkie rozwiązania, ale to tak jak powiedziałem wcześniej, to jest za mało, to jest jedna część, druga polega na tym, że trzeba wejść w Google Tag Managera i no, zaimportować szablon tagu, który właśnie przygotowało nam to rozwiązanie, z którego korzystamy.
Okej, w porządku. Dobrze, Damian, ja nie mam więcej pytań. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za dzisiejszy odcinek. Państwu bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków naszego podcastu.
Dziękuję również.
A jeżeli chcieliby Państwo wdrożyć Consent Mode na swojej stronie internetowej, zachęcam do tego, żeby skontaktować się z nami, zostawić zapytanie ofertowe, wysłać zapytanie ofertowe i na pewno tutaj z pomocą Damiana pomożemy z tym tematem. Dzięki, cześć!
Cześć.